Następnym razem już na pewno będzie jeździł, kurwa.
Dobra, tutaj zapraszam wszystkich. Co, słucham jeszcze raz?
Ja też mówiłem, że bez kasku będę jeździł.
Jeździsz bez kasku?
Nie, no gdzież.
Ryzykant jesteś.
Jeżdżę w kasku, ale kiedyś mówiłem, że będę jeździł bez kasku.
Lećcie tam do tego miasta powoli.
A MT?
MT spot tutaj, przez tędy przejedź i tutaj.
Sorry.
Ja też sprawdzę tutory, będę trzymał. Patrzcie, gdzie się łamie, bo ja nie mam moda.
O kurwa, ja tu sam byłem.
G, 2. Wjeżdżają.
Miasto jadą?
Tak.
Wszyscy są? Dobra. Dobra.
Dobra, to się musimy zebrać, bo na razie to nas będą...
Tak, tu przejeżdżamy tędy, tak? I tu będziemy na tego Cromwella, co został z boku. Dawać tutaj, tego Cromwella najpierw robimy. Mypin, chodź tutaj, jebany.
Jadę.
Reszta na razie czeka. O, jest tu następny koleżka.
Jest ich trzech w sumie.
Resztę poprosimy. Najpierw te czołgi tutaj. Kończcie, co macie kończyć. A tego Cromwella skończcie, co wyjechał tu nam na dupę. Dobra, teraz tutaj musicie. Te dwa czołgi, uciekajcie tutaj pod te. Wbijajcie, co ma najmniej HP. O, tam się 150 pali, ale pięknie.
Wjeżdżamy na tego Cromwella?
A43 najpierw dobijcie. I teraz Cromwella.
Nie wiedziałem, że
I teraz tego Cromwella. Robnek, pomóż, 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 pomóż.
Jadę.
Bo nie chcemy stracić czołgu, dobra. I MT-25 został na roku.
Nie usłyszałem, jebany, jak mówiłeś, że wyjeżdżasz.
No, ale ja też nic nie mówiłem, wiesz, także...
Ładnie. O Jezu, same Dicker Maxy.
No masakra.
Kurwa.
No.
Co wy z tymi mikrofonami macie, kurwa? Dobra. No to panowie zapierdalamy.
Poza tym, że nie.
Wszyscy nakurwiamy w lasek. Tutaj, w tę stronę. Wszystkie czołgi podjeżdżają tu jak najszybciej na górkę. Na górki ustawiać się do snajpy. Pierwszy light, który będzie, jedzie dalej, robi spota.
Czyli chyba...
Czyli chyba ja tradycyjnie.
Czy nas wyjebią, zobaczycie.
Dlatego rozproszyć się, nie stać w kupie.
No obekami nie będę strzelał.
No raczej nie, ale Dicker zabiera średnio 320 i ma 170 czy 160 peny.
60.
A ile przeładunku?
No. 8,
Problem ma taki, że ma dobre spotowanie.
Muszę zobaczyć, czy mi się premka przypadkiem nie skończyła właśnie.
Gdzie tu podjeżdżasz, Luki?
Ha!
No i już bić, kurwa.
Pod.
O kurwa.
Wow.
Nawet nie zdążyła mi się żarówka zaświecić.
Tak.
Dobra, Skalski, uważaj tam, uważaj. MT.
Możemy.
Tego MT trzeba zdjąć, bo on będzie świecił. Tylko żeby zjechał w dół i wtedy go zajebać. Rykoszet.
Ła, kurwa mać, stoją wszystkie chuje tam z tą fałką, kurwa. Dobra.
No ale tam nie powinni was.
Pierdolnijcie tego i poczekajcie, pogaśnijcie. No nie wpychajcie na siłę.
O kurwa, jestem jedyną
Skalski, ty nie masz
Dobra.
dziewiątką w bitwie.
gaśnicy?
Dwa razy.
Kurwa mać, no. Niedobrze. No i pruć tego kurwa chama.
Zaraz po mnie może być.
Dobra i jebany się nie ruszaj się.
Dobra, tego proponuję.
I z tego co widać.
Dobra, odpalam lornetę, będę świecił.
Dobra.
Ale za słaby mam jednak zasięg, żeby... Może te krzaki przeszkadzają.
Masz lornetkę na nim?
Tak. Nie widzę, poczekaj. Jadę.
Karol powinien stać z tyłu.
No, and... Kurwa.
Po strzale nie było spota.
Ja też nie miałem.
To dobrze.
Ślepi są chyba.
Jak my z HP stoimy? Tak w kit.
Ja full.
Ja też.
Dobra.
Spot.
Następny dicker.
O. Mówiłeś coś, że miałeś full?
Tak.
Rykoszet. <laughs> Dobrze. Albo nawet jeszcze lepiej.
Ja muszę zmienić miejsce, bo ich tu nie widzę.
No to kurde, tu na drugą stronę bym proponował podjechać. Ja tam podjadę, zaspotuję.
A na A3 nie ma dobrej górki do strzału?
Może być dobre, aczkolwiek nie wiadomo, czy tam nie ma też dodatkowego dickera.
Dobra, teraz poproszę o światło.
A to teraz ja jadę spotować.
Zobaczymy. Nie. Najpierw ja od lewej strony zrobię spota i zobaczymy, co tu się dzieje się.
Tam możesz w te dziurki wjechać, nie? Na A3.
Kurwa, oni mają taki chujowy zasięg spotowania, że człowiek na nich wjedzie, kurwa, i dopiero zobaczy, że są. I żarówkę będzie miał. Dobra, tu na A ich nie ma.
Oni siedzą tu wszyscy A7, A8.
No dobra, tu piękny jest dołeczek. Dobra, uważnie, bo będzie spot.
No się ładnie strzelili.
Wiecie co, panowie? Zrobimy to tak, Skover, ty sobie tam zostań. Ksenor, podjedźcie tutaj ze mną z jebanym i od tej strony. Ja wam zaświecę i pójdzie ogień.
No tak, tylko że tutaj z tej strony też ja jeszcze jestem teraz na najwyższym szczycie tu. Byś cokolwiek wyświecił, to wcisnę z dwie peski, zanim zejdziemy.
Spota tu mam.
Naciskaj F7, jak cię widzę.
No poszło info spotted od D6.
No.
No tak, ale to na minimapie nie widać, jak to napiszesz.
No. To czatu się nie czyta.
A jak naciśniesz F7, widać, widzisz na mapie, to w którym miejscu jest spot.
No czyli pomocy, tak?
Tak.
Tak.
Ja z klawiszów nie korzystam.
Dobra, jebany. Dawaj, jebany, ustawiaj się tam do przysnajpienia.
Na górce czy obok ciebie?
A możesz stanąć na górce, dobra. Dobra, ja jadę spotować.
Kurwa, zaraz na nich wjedziesz.
<laughs>
Jak w dole siedzą, to wiesz, to nie ma.
No tak jak w dole siedzą, to jedź tu od naszej strony. Ci nic nie zrobią. Będziesz ich świecił, jak będą chcieli wyjechać na ciebie, to kabum.
To jest śmieszne, on powinien już ich na radio, kurwa, wyłapać.
Siedzi w dole, ja nie widzę.
A widzę kopułkę zwierzę.
Nie miałem żarów. Nie wierzę. <laughs>
O, jest.
User joined your channel.
Jest. Pięknie. Dobra, panowie, można podjechać.
Free ride.
Ja nie podjeżdżam na razie, jeszcze stoję z tyłu.
Kurwa.
Bez żarówki.
Jadę, zabiję ich wszystkich.
No teraz już miałem, no. To nie głupie pomysł postawić Dickera, tylko że kurwa jednego Dickera.
W którą stronę ten patrzy?
Żarówka.
No dobra.
Wyciśnij.